W tych trzech ćwiczeniach pokażę Wam, jak rozluźnić napięcia w barkach, w żuchwie, napięcia karku, bóle głowy. Będziemy wykorzystywać do tego piłeczki. Rozluźnimy sobie najpierw mięśnie pokrywające barki, później rozluźnimy sobie troszkę kark, klatkę piersiową i skończymy ćwiczeniami rozciągającymi. W pierwszym ćwiczeniu rozluźnimy sobie obręcz barkową. Dwie piłeczki, wkładamy jedną piłeczkę po jednej stronie, drugą po drugiej stronie. Kładziemy się na plecach. Głowa rozluźniona na podłodze. Ramiona nad klatką piersiową. Tutaj będziemy robić wdech i na wydechu będziemy przesuwać ramiona powolutku nad głowę. Piłeczki będą wchodzić troszkę głębiej w mięsień kapturowy. Wracamy na wdechu i na wydechu idziemy do tyłu. Powtarzamy to ćwiczenie jeszcze raz. I możemy przejść do ruchów na zewnątrz, tak? Czyli robimy wdech u góry, otwieramy ramiona do boku i piłeczki będą się przesuwać tym razem do boku, tak? Idąc do tyłu, piłeczki się ruszają góra-dół. Jak otwieramy ramiona do boku, piłeczki będą się przesuwać z boku do boku. Czyli wdech u góry, wydech, wdech u góry, wydech 3-4 razy, a następnie przesuwamy sobie ramiona nad głowę i teraz sięgamy jednym ramieniem do lewej strony i drugim do prawej, tak? Czyli robimy taką rotację, żeby piłeczki nam delikatnie rotowały się, skręcały i wciskały w mięsień. Tak? Następnie odkładamy piłeczki, bierzemy wałek i rozmasujemy sobie troszeczkę kark. Tak? Wałek umieszczamy pod karkiem, w tym wgłębieniu odcinka szyjnego, tak żeby nasza potylica też znalazła się na wałku. Na wdechu rozluźniamy, a na wydechu delikatnie dociskam sobie kark i potylicę do wałka. Możecie wykonywać sobie takie mikroruchy, ruszając głową z boku do boku albo w góra, dół. Tak, na wdechu zatrzymuję się, rozluźniam całe ciało i na wydechu robię to samo, tak? Czyli ruszam sobie delikatnie głową, masuję I to można powtórzyć od 3 do 6 oddechów, a następnie przesuwamy głowę w bok, tak? Czyli wałek będzie pod bokiem karku i lewa strona potylicy na wałku. I tutaj robię to samo, czyli na wdechu rozluźniam i na wydechu delikatnie ruszam głową. Tak, z boku do boku, góra, dół, masując delikatnie i rozluźniając. Tak, robię wdech, rozluźniam i na wydechu dociskam i delikatnie masuję wszystko. Znowu powtarzam od 3 do 6 oddechów na lewej stronie, a następnie robię to samo na prawej stronie. Wdech przez nos i na wydechu delikatnie dociskam i masuję. Te ruchy są naprawdę wolne i delikatne i dociskam dosłownie tylko 30% <clears throat> mojego maksymalnego wysiłku, tak? Czyli mojej maksymalnej siły. To nie jest mocne, to jest bardzo delikatne. Te okolice są bardzo wrażliwe, dlatego nie chcemy tutaj robić bolesnych ucisków. Następnie bierzemy piłeczkę i rozmasujemy sobie klatkę piersiową, zwłaszcza mięsień piersiowy mniejszy. Szukamy okolic, będziemy skupiać się na okolicach między obojczykiem i nad piersiami. Zaczynamy od środka, można sobie docisnąć najpierw delikatnie piłkę do klatki, zrobić wdech i na wydechu zaczynamy masować, tak? Od stawu barkowego przez żebra do mostka. Tak? Pod obojczykiem, nie wjeżdżamy na obojczyk, tylko robimy pod obojczykiem po żebrach. Okay? Można robić góra-dół, można też robić kółeczka. A następnie wjeżdżamy tutaj troszkę głębiej, tak, między ramieniem a klatką piersiową i robimy góra-dół. Można też się na chwileczkę zatrzymać, przycisnąć, zrobić wdech. Na wydechu docisnąć troszeczkę mocniej i poczekać, aż się mięśnie rozluźni. I to samo robimy na drugiej stronie, tak? Czyli najpierw góra-dół, duże kółeczka.
Tak, a następnie wjeżdżamy między ramię a klatkę i masujemy tutaj koło pachy. Można sobie delikatnie najechać na bark, na kość ramienną. Dobra. Odkładamy wałek, odkładamy piłeczki i zrobimy sobie jedno ćwiczenie rozprężające klatkę piersiową. Kładziemy się na plecach. Otwieram sobie ramię do boku. Robię wdech przez nos, na wydechu moja prawa strona, mięśnie skośne brzucha, mięśnie poprzeczne brzucha będą powolutku zamykać mi klatkę piersiową po lewej stronie, tak? Czyli skupiam się najpierw na mojej lewej stronie. Robię wdech przez nos, robię wydech przez usta, dosyć mocny wydech, żeby zaangażować moją ścianę brzucha. Żebra idą w dół, ja sobie przytrzymuję to napięcie i kolejny wdech przez nos kieruję tutaj, tak? Czyli kieruję w to miejsce, które przed chwileczką masowałam. Tak? Rozprężam całą klatkę piersiową po lewej stronie i robię wydech przez usta. Na wdechu rozprężam, tak? Upewniam się, że moje dolne żebra nie otwierają się od razu, tak? Czyli próbuję przytrzymać sobie na początku te dolne żebra, żeby ciśnienie poszło tutaj do góry, tak? Żeby rozprężyło mi u góry troszeczkę klatkę piersiową. Pod koniec wdechu oczywiście te żebra nam się podniosą, ale chcę się upewnić, żeby najpierw tutaj góra klatki piersiowej się rozprężyła. Następnie robię to samo po prawej stronie, tak? Czyli wydech, prawa strona żeber idzie w dół i robię wdech przez nos. Rozprężam całą prawą stronę i wdech. Tak? Czyli oddychamy w to miejsce, które przed chwileczką sobie rozmasowałyśmy piłeczkami. Można też sobie zrobić takie ćwiczenie rozciągające tutaj z przodu karku. Przytrzymuję sobie wszystkie te tkanki pokrywające przód mojej klatki piersiowej i delikatnie odciągam żuchwę od klatki piersiowej, tak? Powinnyście czuć tutaj rozciągnięcie i rozprężenie. Następnie robię to samo po drugiej stronie. Tak? Czyli przytrzymuję sobie tkanki, delikatnie ciągnę w dół, a żuchwą odciągam do góry. Też można wykonać sobie delikatne ruchy głową w każdym kierunku, żeby zmobilizować te tkanki. I rozciągnięcie obręczy barkowej. Kładę sobie dłonie z tyłu za głową, delikatnie przyciągam podbródek do klatki piersiowej, otwieram górne plecy, przesuwając obręcz barkową do przodu i przybliżając łokcie do siebie i powolutku opuszczam głowę w dół. Tak. Tutaj można sobie wziąć wdech. Rozprężam. Na wydechu delikatnie skręcam głowę w stronę prawej pachy. Jeden oddech i przesuwam głowę pod lewą pachę. Wdech, wydech, powolutku wracam do środka i do góry.